Witam Państwa bardzo serdecznie, Ewelina Zych-Myłek, Instytut Świadomości, w kolejnym odcinku z cyklu Pacjent ze świadomością kardiologiczną w ramach konferencji Kardiologia Prewencyjna, gdzie rozmawiamy o prewencji, profilaktyce, ale też aspektach psychologicznych, emocjonalnych związanych z chorobami sercowo-naczyniowymi. I ten temat, który dzisiaj poruszamy, czyli temat seks i serce, związek partnerski, niewątpliwie jest i tematem medycznym, kardiologicznym, ale również tematem, który budzi ogromne emocje wśród pacjentów, ich rodzin, ale też samych lekarzy. To wciąż temat tabu i to tabu chcemy dzisiaj również przełamać z profesorem Arturem Mamcarzem, który jest moim gościem, kierownikiem trzeciej Kliniki Chorób Wewnętrznych i Kardiologii w WUM w Międzyleskim Szpitalu Specjalistycznym, członkiem Zarządu Polskiego Towarzystwa Medycyny Stylu Życia. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło, że będziemy mogli porozmawiać o tym bardzo ważnym obszarze naszej aktywności lekarskiej.
Panie profesorze, jest pan twórcą tej dziedziny w Polsce, kardioseksuologia, połączenie aspektów intymnych, tych najbardziej emocjonalnych i właśnie sercowych. Co to jest za dziedzina i tak naprawdę czym dokładnie zajmuje się kardioseksuologia?
Może to jest na wyrost przedstawienie mnie jako twórcy. Pewnie jestem jednym z tych ludzi, którzy po raz pierwszy o tym wspólnie z grupą seksuologów zaczęli mówić, kluczowych, wybitnych polskich seksuologów, kiedy mieliśmy okazję już kilkanaście lat temu pewnie napisać pierwszy podręcznik dotyczący kardioseksuologii, który obejmował dwa obszary, które się ściśle ze sobą łączą, czyli zdrowe serce i zdrowie seksualne, ponieważ jest wiele powodów, dla których czynniki ryzyka wystąpienia chorób układu sercowo-naczyniowego i czynników ryzyka dysfunkcji seksualnych to są wspólne elementy ryzyka i od wielu lat wielu ekspertów zajmujących się zarówno seksuologią, jak i kardiologią zwracało uwagę na te powiązania i myśmy to ubrali jakby w monografię, która kilkanaście lat temu się pojawiła, miała parę wydań, a dzisiaj sporo rozmawiamy i sporo piszemy na temat kardioseksuologii. Kolejne wydania zarówno tej pierwszej publikacji, jak i artykuły monograficzne, opracowania się pojawiają i dyskutujemy o tym ważnym obszarze, który w dużym skrócie można powiedzieć, że zajmuje się takimi dwoma kluczowymi sprawami. Z jednej strony jest to właśnie ten, o którym już wcześniej powiedziałem, że Czynniki ryzyka miażdżycy i powikłań miażdżycy, które są związane z chorobami serca i naczyń, znamy je dobrze. To są takie czynniki jak nadciśnienie tętnicze, nieprawidłowy poziom cholesterolu, czyli zaburzenia gospodarki lipidowej, to jest cukrzyca, to jest palenie tytoniu, to jest otyłość, nadwaga, to jest brak aktywności fizycznej. Te czynniki sprzyjają miażdżycy i manifestacją kliniczną tej miażdżycy są ostre zespoły wieńcowe, zawały, udary mózgu, ale okazuje się, że również kliniczną manifestacją tej miażdżycy może być dysfunkcja erekcyjna, dlatego że miażdżyca dotyczy wielu obszarów naczyniowych, także tych obszarów, które decydują o sprawności erekcyjnej, sprawności seksualnej, bo więcej mówimy o tej kardioseksuologii u mężczyzn, ale także kobiety, które mają nieprawidłową funkcję śródbłonka, także mogą mieć pewne problemy w strefie seksualności. One są rzadziej opisywane, rzadziej badane, ale z pewnością istnieją. I to jest jedna część kardioseksuologii. A z drugiej strony jednocześnie mówimy o tym, że ta aktywność seksualna, to zdrowie, które nie może być pełne, jeśli nie ma zdrowia seksualnego i dotyczy pacjentów z chorobami układu sercowo-naczyniowego. Wiemy o tym, że pacjent, który przebył ostry zespół wieńcowy, ma czynniki ryzyka, jest po zawale, ma nadciśnienie, ma czasem niewydolność serca. Również często jest to pacjent, który chciałby korzystać z pełni życia i dla niego ta aktywność seksualna może być dostępna, ponieważ mówimy o jej bezpieczeństwie, jak i możliwości aktywności w tym obszarze, ponieważ są leki, które wpływają na tę aktywność, mogą ją poprawiać, są to leki bezpieczne, skuteczne. Wobec tego to jest ta druga noga jakby kardioseksuologii, o tym mówimy, czyli z jednej strony o czynnikach ryzyka dysfunkcji erekcyjnej, dysfunkcji seksualnych w ogóle, a z drugiej o bezpiecznej aktywności seksualnej u pacjentów, którzy pewne problemy kardiologiczne już mają.
Czy u pacjentów dzisiaj jest ta świadomość, że problemy z sercem mogą również wiązać się z problemami z życiem intymnym?
Ja myślę, że ona jest niewystarczająca. Ja myślę, że dobrze byłoby tę świadomość zbudować najpierw w grupie lekarzy, czy u wszystkich lekarzy, którzy zajmują się pacjentami, bo najpierw to lekarze mają wiedzieć, a później mają o tym rozmawiać z pacjentami. Pacjent często takiej rozmowy nie będzie inicjował. Czasami będzie oczywiście inicjował. Ja poznałem wielu seksuologów bardzo aktywnych, z dużą praktyką, z dużą grupą pacjentów, ale pacjent w gabinecie seksuologicznym jest pacjentem innym niż pacjent w gabinecie lekarza rodzinnego, kardiologa, diabetologa, lekarza internisty, dlatego że on przychodzi z konkretnym problemem i chętnie otworzy się przed seksuologiem. Natomiast po to, żeby otworzył się przed lekarzem do którego trafia z innego powodu, z powodu nadciśnienia, z powodu choroby wieńcowej, z powodu zaburzeń lipidowych, z powodu cukrzycy, często nie inicjuje tej rozmowy. Wobec tego to po naszej stronie jest kwestia pewnej świadomości, żeby także taką rozmowę inicjować. Jest to niezwykle trudne, ale wielokrotnie, także w czasie kardiologii prewencyjnej, pamiętam taką sesję z doktorem Andrzejem Depko, z którym często współpracujemy, kiedy rozmawialiśmy o tym, jak inicjować taką rozmowę, jakie kłopoty mamy sami, żeby taką rozmowę rozpocząć, kiedy po jednej stronie jest 50-paroletni pacjent z brzuszkiem, z licznymi czynnikami ryzyka, a po drugiej stronie 30-paroletnia lekarka, która miałaby taką rozmowę rozpocząć. To jest ogromny kłopot i ogromna trudność. Także tego uczę się zarówno od seksuologów, lekarzy, jak i od seksuologów, psychologów, od tych, którzy specjalizują się w komunikacji z pacjentami, po to, żeby taką rozmowę zacząć, bo tak jak zauważyliśmy na początku, jak powiedziałeś, to jest tak, że to jest ciągle temat tabu. Zaburzenia, dysfunkcja erekcyjna, dysfunkcja seksualna są ciągle tematem tabu i pacjenci niechętnie takie rozmowy rozpoczynają, więc ta świadomość zarówno co do tej dysfunkcji, jak i do powiązań, które istnieją pomiędzy chorobami układu serca, układu sercowo-naczyniowego, a dysfunkcją seksualną są głęboko niewystarczające. Myślę, że sporo mamy do zrobienia wspólnie.
Pamiętam, że kilka lat temu, kiedy organizowaliśmy pierwszy kongres pacjentów kardiologicznych w Krakowie, wtedy też organizowaliśmy przecież wspólnie tą sesję kardioseksuologiczną. To był kongres pacjentów kardiologicznych i seniorów, więc duża część z tych osób uczestniczących to byli rzeczywiście seniorzy. I zaskoczyło mnie, że mieliśmy na tej sesji pełną salę. Pełną salę.
Ogromną, pełną, ogromną salę. Pamiętam to wydarzenie. Sprawiło mi to ogromną przyjemność, bo na sali było mnóstwo ludzi, wszyscy byli bardzo otwarci. Sesja trwała ileś czasu, nie pamiętam, około godziny, ale później około 2 godzin można było w indywidualnych rozmowach rozwiewać różne wątpliwości, które pacjenci mają, ale to jest specyficzna grupa, to byli ci, którzy chętnie przychodzą na takie spotkania. A ogromna grupa, która trafia w zacisze gabinetów, też powinna o tym rozmawiać ze swoim lekarzem, więc dlatego budujemy tę świadomość. Zresztą bardzo chętnie lekarze uczestniczą w warsztatach. Moja przygoda z kardioseksuologią rozpoczęła się od takiego cyklu warsztatów, gdzie był seksuolog, hipertensjolog i ja, gdzie były pełne sale i rozmawialiśmy o tym. To był początek tej dyscypliny w Polsce.
O ile łatwo jest zrozumieć to, że pacjentowi, który ma problem z tą sferą, jest dosyć trudno rozmawiać z lekarzem czy z lekarką, o tyle ciekawi mnie, dlaczego to lekarze mają problem z rozmową z pacjentem o tym. I rzeczywiście jest to wciąż ten temat tabu również u nich i nie inicjują tych rozmów albo nie potrafią wykazać wystarczającej empatii.
Ja myślę, że to nie jest kwestia tabu, jeśli chodzi o lekarzy. To jest kwestia, która jest związana zupełnie czymś innym. To znaczy, myślę, że lekarz w ambulatorium, który ma pacjenta, który ma wiele różnych problemów zdrowotnych, ma mało czasu na to, żeby poruszać obszary zagadnień, które są jakby troszkę poza głównym nurtem powodu, dla którego pacjent zgłasza się do gabinetu. Myślę, że jest wystarczająco dużo różnych problemów, które musi poruszyć, co do stylu życia chociażby, bo nawiązywaliśmy do medycyny stylu życia, co do palenia, aktywności fizycznej, sposobu wyboru określonych produktów żywieniowych, w skrócie nazwijmy go dietą, chociaż to nie jest właściwe do końca określenie, ale jest tyle tematów, że poruszenie tematu seksuologicznego, które wymaga i delikatności, i umiejętności, i czasu, jest szczególnie trudne, a czasami ja pamiętam zresztą, jak do dzisiaj pamiętam to sformułowanie jednego z seksuologów, który mówił o tym, że jeśli taki pacjent siedzi, to zapytanie go wprost o to, czy ma zaburzenia erekcji, to jest często stracona wizyta, bo czasem nie będzie rozumiał, co to znaczy erekcja, bo jest jeszcze kwestia pewnych niedoborów u pacjentów nomenklaturowych. W związku z tym czasem trzeba używać bardzo prostych sformułowań, ale jeśli zapytamy tego samego pacjenta, który tak w skrócie może być scharakteryzowany jako 50-latek z nadwagą czy otyłością, z nadciśnieniem, z zespołem metabolicznym i jeden z seksuologów powiedział, że można zainicjować rozmowę w ten sposób, żeby powiedzieć, mam wielu podobnych jak pan pacjentów. U niektórych z nich występują czasem zaburzenia, wie pan, seksualne. To jest bardzo częsta sytuacja, umiemy sobie z tym radzić. Czy u pana czasem to nie występuje? Jeśli zapowiemy, że u innych też występuje i że czasem tylko występuje, to taki pacjent może się otworzyć i powiedzieć, wie pan, rzeczywiście, panie doktorze, czy pani doktor, zauważyłem, że to trochę gorzej w tym obszarze ostatnio, a co mi pan może na to poradzić? I to otwiera rozmowę, to zajmuje bardzo niedużo czasu, jest jednym z elementów tego wywiadu. Oczywiście takich scenariuszy możemy sobie wyobrazić więcej, do różnych osób będziemy w różny sposób docierać, ale jeśli nauczymy się, przyniesie korzyść, bo argumentem dla takiego pacjenta co do terapii hipotensyjnej na przykład i utrzymania się w tej terapii nie będzie to, jaka jest wysokość ciśnienia, bo on tej wysokości ciśnienia nie odczuwa, ale będzie właśnie może perspektywa poprawy tej dysfunkcji. Jeśli ktoś ma wysoki cholesterol i powiemy, że to leczenie przyniesie korzyść nie tylko w postaci zmniejszenia ryzyka zawału, a także poprawy tej funkcji, to być może to będzie argument za tym, żeby wykupił leki i je przyjmował. Więc wykorzystajmy jako lekarze tą okoliczność i tą możliwość.
żeby dobrze zmotywować pacjenta do utrzymania się w terapii. Compliance zależy oczywiście od bardzo wielu różnych rzeczy, ale często zależy od tego pierwszego kontaktu, od tej naszej pierwszej rozmowy, od sposobu jej prowadzenia. Musimy wykazać sporo empatii, żeby o tym rozmawiać. I myślę, że nie jesteśmy już na początku drogi, bo kiedy rozmawiamy z lekarzami przy okazjach różnych, prewencyjnych, dotyczących stylu życia, leczenia nadciśnienia, dyslipidemii, cukrzycy, to te tematy kardioseksuologiczne pojawiają się często i częściej już dzisiaj o tym rozmawiamy niż kiedyś.
Czy to jest tak, że każdy pacjent, który ma zawał serca, będzie miał problemy z życiem seksualnym?
Nie każdy pacjent będzie miał te problemy. Często miał te problemy przed zawałem. Dobre leczenie zawału, interwencyjne leczenie zawału i modyfikacja ryzyka po zawale, czyli dobre leczenie czynników ryzyka po zawale, może nawet te funkcje seksualne poprawić. Wobec tego także jest argument, że po to stosujemy leki, po to poddajemy terapii naczynia wieńcowe chore, zwężone, żeby pacjentowi poprawić jakość życia w różnych obszarach. A dodatkowo jeszcze, jeśli te dysfunkcje seksualne występują, to wiemy, że mamy całą grupę leków, inhibitorów 5-fosfodiesterazy, które są zarówno lekami przepisywanymi na receptę, a w ostatnim czasie w nieco mniejszych dawkach pojawiły się jako leki sprzedawane bez recepty. To akurat nie dla tych pacjentów, oczywiście zaznaczam to bardzo wyraźnie, leki sprzedawane bez recepty to nie jest pacjent chory na serce, tylko to są pacjenci, którzy nie mają określonego wywiadu, ale to bardziej skomplikowany temat, musielibyśmy go poruszyć, nie rozszerzam go, ale inhibitory 5-fosfodiesterazy po rozmowie z lekarzem, po oszacowaniu bezpieczeństwa takiej terapii mogą być pacjentowi po zawale serca z chorobą wieńcową, z przewlekłymi zespołami wieńcowymi rekomendowane jako leki, które poprawiają jakość życia i zwiększają możliwości seksualne i korygują dysfunkcję erekcyjną.
Czy każda choroba przewlekła, tak naprawdę cywilizacyjna, bo nie tylko o kardiologicznych schorzeniach mówimy na konferencji Kardiologia Prewencyjna, mogą negatywnie wpływać na życie seksualne i tak naprawdę chciałabym poznać takie mechanizmy, proste mechanizmy, które pomogą naszym słuchaczom, widzom zrozumieć ten związek, negatywny wpływ chorób cywilizacyjnych, w tym kardiologicznych właśnie na życie seksualne. Dlaczego właściwie jest tutaj problem?
Mówiłem o tym wcześniej, ale to warto powtarzać oczywiście, że te choroby cywilizacyjne są choroby związane z niewłaściwym stylem życia, bo to bardziej o tym mówimy. Cywilizacji może w sposób bogaty i właściwy albo nie. W związku z tym te choroby związane z nieprawidłowym stylem życia to jest właśnie nadciśnienie, to jest zaburzenie gospodarki lipidowej, to jest otyłość, która generuje zwiększone ryzyko zaburzeń gospodarki węglowodanowej, zarówno nieprawidłowej tolerancji glukozy, jak i cukrzycy. I te wszystkie czynniki, o których powiedziałem, te wszystkie choroby sprzyjają przedwczesnej miażdżycy. A miażdżyca zwęża tętnice i zwężenie tętnic w różnych obszarach daje objawy w różnych obszarach. Jeśli to są tętnice wieńcowe, to będzie problem z sercem. Jeśli tętnice decydujące o sprawności erekcyjnej, to będą zaburzenia erekcji, które zresztą bardzo wiele opracowań o tym mówi, o 3 do 5 lat wyprzedzają pojawienie się dolegliwości wieńcowych, bo te naczynia są węższe i to jest tak zwana hipoteza średnicy naczynia. Śródbłonek jest podobny, ale te mechanizmy, które decydują o sprawności przepływu tętniczego, o sprawności tych mechanizmów kurczu i rozkurczu naczynia są zaburzone u pacjentów, którzy mają czynniki ryzyka i stąd się bierze ta dysfunkcja seksualna, dysfunkcja erekcyjna u tych pacjentów. Ona w przyszłości, jeśli nie skorygujemy tych dysfunkcji, tych czynników ryzyka, może doprowadzić do miażdżycy w innych obszarach, do choroby wieńcowej, do choroby naczyń mózgowych, do zaburzeń przepływu mózgowego, do udaru mózgu, czy chociażby w innych ważnych dla życia narządach, chociażby w nerkach. Wobec tego myślę, że to może być pewien sygnał dla pacjenta i dla lekarza, ta dysfunkcja erekcyjna wcześniej, że za jakiś czas może coś się poważnego, bardzo poważniejszego z punktu widzenia zagrożenia życia pojawić. Natomiast, no więc wykorzystajmy, tak o tym często mówię, wykorzystujmy tę rozmowę u pacjentów z czynnikami ryzyka, żeby naprawiać wcześniej, czy działać prewencyjnie, tak jak mówimy o tym na kardiologii prewencyjnej. Palenie tytoniu generuje zwiększone ryzyko wielu chorób przewlekłych, to kolejny element. Pacjenci, którzy mają problemy wynikające z palenia tytoniu, też częściej mają dysfunkcje seksualne.
Czyli ciekawe stwierdzenie bardzo, pewne schorzenie może być prewencyjną informacją odnośnie innego schorzenia, sygnałem, warto obserwować się.
Sygnałem. Dokładnie tak.
A mnie ciekawi tak z praktyki klinicznej, codziennej praktyki klinicznej, co motywuje pacjentów do zmiany stylu życia? No bo wiemy już, że przecież nie sam zawał, bo tylko 30% prawdopodobnie w ostatnich statystykach, które miałam okazję poznać, było powiedziane, że no niestety tylko 30% osób przejmuje się tak naprawdę i szybko to przejmowanie się też mija w ciągu kilku miesięcy od zawału. Niestety większość ludzi wraca do swoich złych nawyków.
Żeby to ostrzeżenie spowodowało zmianę sposobu życia, żeby to było pewnym argumentem na tym, żeby pomyśleć o tym, że warto się zacząć ruszać, że jest to argument za tym, żeby zmierzyć sobie częściej ciśnienie i wówczas, kiedy jest nieprawidłowe, podwyższone, skorzystać z rekomendacji lekarskiej i przyjmować leki. Jeśli mamy nieprawidłowy poziom cholesterolu, to na tym etapie pewnie warto nie tylko rozważyć, bo to zależy od ryzyka farmakoterapii, ale na pewno warto rozważyć modyfikację dietetyczną i zmienić sposób żywienia, wybierać produkty, które obniżają stężenie cholesterolu. Więc ta żółta kartka może rzeczywiście być bardzo ważnym argumentem za tym, żeby coś zmienić i nie szykować się do wyrzucenia z boiska, bo tak to w tej nomenklaturze sportowej należałoby rozumieć czerwoną kartkę, kiedy już nie możemy na nie powrócić. Tutaj mam nadzieję, że dla wielu pacjentów ta żółta kartka będzie dobrym ostrzeżeniem i zmiana stylu życia uporządkuje ich życie i da im satysfakcję w bardzo wielu obszarach.
Ale czy to jest tak, że rzeczywiście można zaobserwować, czy Pan w swojej praktyce codziennej klinicznej obserwuje, że właśnie tego typu rozmowy czy argumenty działają lepiej czy bardziej na pacjentów niż po prostu standardowe argumenty, że to może spowodować ciężkie powikłania, czy nawet doprowadzić do śmierci? Może właśnie seks jest tą największą motywacją. Jaka tutaj jest obserwacja z takiej codziennej praktyki?
Pewnie to doświadczenie każdy z nas jakieś ma. Myślę, że to jest jeden z argumentów. Pacjent ma różne obszary swojej aktywności. Ta aktywność jest ważna i myślę, że trudno znaleźć osoby, dla których ta aktywność seksualna jest zupełnie nieważna. Oczywiście pewnie tak się zdarza i tak bywa. Natomiast to jest tylko jeden z elementów w pakiecie tej rozmowy. Myślę, że bardzo wielu możemy użyć i nie pozbywałbym się także tej argumentacji. Dla nieco młodszych pewnie on może być kluczowy. I myślę, że może być kluczowy także w takim aspekcie czysto prewencyjnym, wtedy kiedy jeszcze zupełnie żadnych innych objawów nie ma, kiedy są tylko czynniki ryzyka. To jest istotą jeszcze wcześniejszą naszych działań jest promocja zdrowia, czyli unikanie pojawienia się czynników ryzyka. Później ta prewencja, którą kiedyś nazywaliśmy pierwotną, czyli dobre leczenie czynników ryzyka po to, żeby nie dopuścić do wystąpienia i progresji miażdżycy. Więc tych argumentów może być bardzo wiele. No, czasami bywamy nieskuteczni po prostu, bo są ludzie, są pacjenci, dla których nic nie jest wystarczająco ważnym argumentem, żeby zmienić coś w swoim życiu i oni tak naprawdę czekają cierpliwie na wystąpienie zawału. Czasami oczywiście możemy o tym mówić, natomiast ta argumentacja dotycząca tego zdrowia i życia seksualnego może być skuteczniejsza zarówno od tych osób, które same inicjują taką rozmowę, kiedy one są jeszcze w młodszym nieco wieku, kiedy to jest kluczowa część ich aktywności, a także dla pacjentów po ostrych zespołach wieńcowych, po zawałach, którzy czasami o to pytają i warto taką rozmowę. Wtedy mamy trochę więcej czasu, bo pacjent jest w szpitalu i Możemy taką rozmowę zainicjować, porozmawiać o tym i to może być argument do utrzymania się w bardzo dobrej prewencji wtórnej czy terapii po ostrym zespole wieńcowym.
Czy jest wskazane, żeby wtajemniczać również rodzinę, zwłaszcza partnerkę czy żonę lub odwrotnie męża, pacjenta, pacjentki z zaburzeniami seksualnymi po chorobie kardiologicznej, do tego, żeby właśnie wspólnie podjęli temat i wspólnie wspierali się, przeszli przez to wyzwanie? Czy pacjenci raczej tego nie chcą, żeby swoją rodzinę w to wtajemniczać? Bo przecież to nie jest problem tylko pacjenta, ale i całego małżeństwa, a nawet rodziny.
Tak uważam, że jeśli pacjent tego nie chce, no to oczywiście nie możemy przekraczać jego intymności w tym zakresie. Natomiast dla wielu pacjentów myślę, że to jest niezwykle ważne, chociażby w tym, że żona powinna w tym procesie terapeutycznym, partnerka, bo czasami to jest mąż, czasami te dysfunkcje seksualne dotyczą kobiet, a w związku z tym no, partner, partnerka powinna w takiej rozmowie, w mojej opinii wielu seksuologów tak mówi, uczestniczyć, dlatego że ta modyfikacja tego ryzyka będzie wtedy pełniejsza. Zwłaszcza w tym okresie po wystąpieniu powikłań kardiologicznych, po hospitalizacji, kiedy ta aktywność seksualna jest związana ze sporymi emocjami, powrót do tej aktywności może być związany ze sporymi emocjami. Trzeba chociażby minimalizować ryzyko stresu, emocji, czy bardzo dużego wysiłku fizycznego. Można wybierać chociażby pozycje seksualne, które są bezpieczniejsze, mniej angażujące wysiłkowo. Wobec tego no, trudno sobie wyobrazić, że rozmawiamy wyłącznie z jednym z partnerów. Myślę, że warto rozmawiać z obojgiem. To nakłada na nas kolejne wyzwanie, dlatego że ta rozmowa z parą może być trudniejsza. Myślę, że seksuolodzy mają tutaj więcej doświadczeń niż lekarze kardiolodzy, interniści, lekarze rodzinni, którzy tego typu rozmowy częściej prowadzą z parami niż tylko z jednym z partnerów. Ale myślę, że to bardzo dobra uwaga i często to włączenie do aktywnej rozmowy, do poradnictwa w tym zakresie także partnera może przynieść lepsze efekty niż rozmowa wyłącznie z jednym z nich.
Czy seks może być niebezpieczny dla serca? Bo wspomniał Pan o aktywności fizycznej, która może mieć różną intensywność, też o różnych pozycjach bardziej lub mniej angażujących, ale czy rzeczywiście jest się czego bać? Czy pacjent kardiologiczny w niektórych przypadkach powinien w ogóle zrezygnować z życia seksualnego?
Jest taka grupa pacjentów, jest taki konsensus z Princeton, bo do tego obszaru zagadnień odnosili się także międzynarodowi eksperci, którzy oceniają możliwości podjęcia aktywności seksualnej u pacjentów z chorobami serca inaczej. Zresztą dokumenty publikowane są także w Circulation amerykańskich towarzystw, także europejscy eksperci odnoszą się do tego typu kwestii wytycznych prewencyjnych czy wytycznych dotyczących przewlekłych zespołów wieńcowych. Jest pewna grupa pacjentów, podzielimy pacjentów na poszczególne grupy ryzyka, małego, umiarkowanego, dużego i bardzo dużego ryzyka i na podstawie analizy obecności objawów czynników ryzyka, zaburzeń rytmu, bólów wieńcowych, zaawansowania choroby wieńcowej, obecności niewydolności serca, wysokości ciśnienia, my szacujemy to ryzyko i czasami na początku tej rozmowy, na początku tej wspólnej drogi terapeutycznej między pacjentem a lekarzem możemy zalecić zaniechanie aktywności seksualnej, bo ona może być niebezpieczna.